Ciekawa gra. Zagrajmy w nią. Wygina się jak workowiec. Możemy go podeptać. Możemy? Możemy. Dobra. Dobra, widzowie, spełnimy sobie ich. O, to będzie najbardziej atrakcyjny Putin. Możemy sobie zbudować taki monument, który mi nie pyknął ten monument. Taki piękny, o, to obrócona literka T. Pamiętajcie. Rakieta? What the fuck? Kurde, trochę nie pasuje, widzowie. Dobra, tak będzie pasować. No, gdy mamy już prezydenta in the Russian. O, idealnie, widzowie. Gra dla dzieci. Polecam. Jakiś oszcza. Ło! 2 kilometry leci, leci! O, 2 kilometry 200! Ten już się zmęczył. O, leci, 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 leci. Czy nie przebił, nie przebił. Robimy gabinet śmierci. Okej. Okay. Będzie ten berserker. O, to będzie pussy, pussy, pussy. Kula? Chyba jego. Dobra, dajemy do tego jednego pana. I będzie teraz poważny. Dajemy go tutaj. Znaczy, mylą mi się przyciski. Okej, damy parę tych planów, panów, a nie planów. To. I stawiamy tu. Masochistą, czy o co chodzi w tej grze? Czy mogę to wspomnieć? O! Ktoś planował mieć dużo Putinów? Nie ma sprawy. A ktoś mi mówił kiedyś, że nie ma klonów. A co ja mu postawimy rakietę pod dupą? No i wybucha?
Jest nadziany, jest nadziany. Co tu się dzieje w ogóle? Powiem, że jestem naczelnym testerem. Nie tak to miało wyjść, ale no. Ale on chyba już nie spadnie. Okej. Wyczyścimy nam teren, bardzo dobrze. Teraz sobie bierzemy coś takiego. Jest pięknie. Kładziemy jedną. Dajcie widzowie to. Robimy cyk. Nie! O, się wystraszyłem. Postawiłem jedno na drugie. Kurde blaszka. Widzowie, to nie będzie tak działać. To lipa trochę. Nie no. Ale ja robię rzeczy. Anty. Jakieś tam. Okej. Dobra. Teraz potrzebujemy silny ładunek. Kładziemy tutaj taki, i tutaj. I tutaj. Teraz rzucamy. I co, rozerwało go? Bo nie wiem, gdzie poleciał. Jeszcze raz, widzowie. Tylko nie spadnij. Nie no, go ewidentnie rozrywa. Musi usiąść. Zrobimy to, widzowie, inaczej trochę. Robimy tak. Kurde. Tak, tak. Tak, tak. Okej, to nie powinno mieć trochę większą siłę. Leci, leci. O, ale daleko doleciał, daleko doleciał. W ogóle skąd się tam zabrała ta kula? No.
Co jest? Co jest? Ja to zrobiłem. Kończymy ten piękny odcinek. Jak zawsze.